Materiał filmowy został sfinansowany w ramach projektu współfinansowanego przez Unię Europejską z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Zachodniopomorskiego na lata 2014-2020 pod nazwą Doposażenie infrastruktury badawczej Zakładu Spawalnictwa Zachodniopomorskiego Uniwersytetu Technologicznego w Szczecinie w nowoczesny sprzęt symulacji cykli termiczno-odkształceniowych procesów spawania.
Budujesz biznes oparty na innowacyjnych rozwiązaniach. Potrzebujesz zaplecza badawczego do przetestowania nowych materiałów. Chcesz wyprzedzić konkurencję, automatyzując procesy produkcyjne i szkoląc specjalistów. Planujesz rozwijać firmę, korzystając z dotacji unijnych. Spotkajmy się. Pracownicy Wydziału Inżynierii Mechanicznej i Mechatroniki na Zachodniopomorskim Uniwersytecie Technologicznym codziennie pracują nad nowymi rozwiązaniami, by świadczyć najlepsze usługi dla biznesu. Posiadamy laboratoria, w których prowadzone są badania i tworzone są innowacje na zamówienie firm polskich i zagranicznych, m.in. z branż samochodowej, stoczniowej, wojskowej, lotniczej, medycznej, spożywczej, elektronicznej. Stworzyliśmy system bezdotykowego sterowania dźwigami oparty na wirtualnej rzeczywistości. Przy użyciu lasera badamy jakość elementów wykorzystywanych m.in. do produkcji samochodów. Drukujemy w metalu i tworzywach sztucznych elementy oprzyrządowania chirurgicznego i części maszyn produkcyjnych, które wyszły z użycia lub są zbyt kosztowne do zakupienia. Testujemy dokładność maszyn, analizujemy z ogromną dokładnością powierzchnię materiałów, dzięki czemu możemy określić przyczyny ich zużycia. Używamy do tego jedynego tej klasy w Polsce skanera określającego chropowatość powierzchni w nanometrach. Badamy wytrzymałość i zużycie materiałów, ich odporność na warunki atmosferyczne. W laboratorium Politest wykonujemy ekspertyzy materiałowe, konstrukcyjne i projektujemy technologię spawania. Dysponujemy jedynym w północnej Polsce symulatorem procesów termiczno-odkształceniowych Glibl 3500. W urządzeniu tym możemy odtworzyć każde warunki, w jakich pracować będą Wasze narzędzia, urządzenia i konstrukcje. Dzięki temu dylatometrowi możemy określić spawalność materiałów przed wdrożeniem ich do produkcji. Podczas testu Glibl 3500 podgrzewa próbkę do temperatury szczytowej, a następnie schładza w czasie zaprogramowanym przez operatora. Efektem tej symulacji są próbki do badań udarności, wytrzymałości, mikroskopii i twardości ze strukturą, jaka powstaje w złączu spawanym.
Dzięki symulatorowi możemy też zbadać, jakie przemiany strukturalne zachodzą w wykorzystywanych materiałach pod wpływem zmian warunków otoczenia. Określić właściwości mechaniczne materiałów w wysokiej temperaturze, przeprowadzić analizę mechanizmów odkształceń spawanych elementów oraz wyznaczyć własności termomechaniczne wykorzystywanych przez Waszą firmę materiałów. Możliwości analityczne symulatora laboratoryjnego są niemal nieograniczone. Przy pomocy mikroskopu elektronowego i badania struktury materiałów oceniamy przyczyny ich pęknięć i innych usterek oraz pomagamy zapobiegać podobnym awariom na przyszłość. Świadczymy też drobne usługi typu obróbka skrawaniem. Stosując technikę PLD, wykorzystującą laser, tworzymy powłoki o dużej twardości i niskim współczynniku tarcia. Wiele projektów tworzymy wspólnie z firmami w ramach programów unijnych jako jednostka naukowa. Szkolimy pracowników firm na studiach podyplomowych, takich jak Międzynarodowy Inżynier Spawalnik IWE i specjalistycznych szkoleniach, m.in. w obsłudze obrabiarek CNC i PLC. Zapewniamy praktyczne wykształcenie przyszłym młodym talentom, tworząc dla nich programy nauczania i staże wspólnie ze współpracującymi z nami firmami. Masz pomysł na nową usługę lub rozwój innowacji? Pomożemy Ci zdobyć dofinansowanie unijne, współpracując jako jednostka naukowa. Wykonamy dla Ciebie niezbędne badania i zbudujemy oraz zaprogramujemy odpowiednie narzędzia, a także przeszkolimy pracowników. Zapraszamy do wspólnego tworzenia technologii przyszłości.